Beavers... Rivers up north. Przy rzece na północy? E, północ... E, to raczej nie tutaj. Tej rzece, czy może jakiejś mniejszej rzeczce? Tu jest rzeka, tu mogą być bobry. Hmm. Są też jakieś rzeki? Tu jest jakaś taka zatoczka. A. Patrzymy, patrzymy. Nie, nie ma tu żadnych innych rzek więcej. Nic prawie nie płynie. Dobra, tu jest rzeka ta główna, która oddziela Stany od tego, od Meksyku. No tu jest jezioro i tu jest jedynie rzeka. Może tutaj by były bobry. Cholera, ale tak przyjrzę się na mapie. Dobra, gdzie one by były tak tym, tym znaczkiem? Bobrze, gdzie jesteś? Boberku. O, może to... To wygląda jak bóbr? Nie, to jest jakaś dzik albo coś. Z daleka to jak bóbr było. Tu trzeba by było spróbować, ale nie chce mi się wracać do Stanów. Cholera, no. Dobra, to trzeba Reyesa zaznaczyć i jedziemy. Reyes, jadę po ciebie.
Where can I take you?
Can you take me to Agave Viejo?
Jadę po ciebie, Reyes. A ja przy okazji sobie trochę łyknę, bo mi zasycha.
You see, I will wake you when we arrive.
Think I'm gonna get some shut-eye, mister.
¿Cómo está?
Chociaż szczerze powiedziawszy, to jak w sprawie euro, to wynik jeden jeden nie jest jeszcze taki jakiś zły. Ja się spodziewałem, że Polacy totalnie się skompromitują i grając jedenaście na dziesięć przegrają jeszcze z tymi, z tymi Grekami. Ale mało brakowało i by właśnie z nimi dostali po dupie. Tytoń na szczęście nas uratował. I chyba można go okrzyknąć bohaterem narodowym, przynajmniej na razie. Ładnie, ładnie karnego wybronił. O, ten sam koleś co zginął. Witam. Zmartwychwstałeś. Albo to twój brat bliźniak jest. Napad na... Nie, wielki meksykański napad na pociąg. Nie mam broni, nie mam broni.
Tenemos que movilizar fuerzas en el extremo sur de la llanura para que los
Nie mam broni. Nie posiadam żadnej broni.
Del Este y el Oeste se han.
Where is Abraham Reyes?
Here, amigo! Here! Well, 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 look who it is.
Reyes ma chyba fabrykę klonów jakoś, bo wszędzie ma tych samych łysych, grubych ludzi.
The American bandit turned bounty hunter who is about to win the Mexican Revolution.
I don't know about that, mister.
No, but I do, Mister John Marston, I do. A man like you, or me, with, with just a few such men, I tell you I could rule the entire country. Hey, Hermanos Unidos! Set my people free! Libre Mexico! Libre Mexico!
Ja też tak umiem wejść na pieniek i krzyczeć: niech żyje rewolucja.
Revolution! Their energy is, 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 uh, is like food to me. I feel I was sent for them and they were sent to me.
Good for you.
I, when I rule these people, I shall be fair and judicious and wise. How so, you ask? Very simple. I know these people. I know this land. In, in short, I can make them better.
Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco albo Meksyk.
It must be pleasant to be a man so at one with his destiny.
Lepszy.
Ay, Dios mío, I don't do it for myself, John Marston. I do it for my people.
Well, exactly.
Nie pluj do ogniska, bo zgasisz jeszcze.
Sarcasm, my friend, should be beneath a man such as you, don't you think?
Very little is beneath a man such as me.
Ha! Okay, well, well, in that case, I assume a little robbery will be a pleasant day's work. All in a good cause, of course.
No nie, no przecież widać, że jestem złodziejem porządnym.
Come, my brother. Let us strike while the iron is hot.
Od razu po mnie widać. Przystąpię do kradzieży pociągu. I okradania pociągu.
Vámonos, mis hermanos.
Ale prowadź, Reyes, kochany. Ruszaj dupę.
Yeah.
No Reyes, jak mogłeś myśleć, że jestem uczciwym obywatelem? No przecież po mnie widać, że jestem idealnym złodziejem i zabójcą.
You must tell me more, John. Are my sources correct? Have you come to Mexico to murder your two best friends?
Not exactly. We were friends once. A lot's changed since then.
Oh, watch what you're writing.
Dobrze, że cały czas nam przypominają, że mamy szukać tych dwóch ludzi, żeby sobie rodzinę odratować.
Now that we are friends, I hope you will give me some warning if you get a sudden urge to kill me.
Bo już bym zapomniał.
You'll be the first to know when I kill you, I promise. So where are they?
Who?
Williamson and Escuela.
I'm not sure exactly where. They are definitely in Mexico.
A, to ja się dowiedziałem o tym już dawno nawet.
That much I know already. You told me you'd found them.
And I will. I have my very best men working on it.
Jak ty cholera szukasz, jebany dziadzie jeden.
If I find out you're lying to me, Reyes, you'll really see the man I used to be.
Ja już od chyba dobrych czterech godzin wiem, że oni są w Meksyku.
I will give you your friends, I promise.
Tylko nie potrafię ich sam znaleźć.
Just give me time.
So how did you meet this Williamson in Escuella?
We ran in the same gang together, under a fella called Dutch. We were all bad kids, lost, angry, and forgotten. He kind of saved us.
And turn you into criminals?
Dutch didn't see us that way. We robbed banks, stole from the rich, and we gave the money to people who needed it more.
So he was a revolutionary too, like me.
I suppose he saw that the system of power was rotten, that good people had been crushed for too long, and he believed that change could only succeed if it was brutal and relentless, make America what he felt it was supposed to be.
Czyli John był takim westernowym Robin Hoodem.
I like the sound of this man, Dutch. Another violent idealist. Where is he now?
I don't know, but I gotta find him once I'm done with them two. In the end, he went insane, lost faith in everything and everyone.
Carajo, cuidado, John.
John i jego gang byli takimi współczesnymi Robin Hoodami, tylko niestety ich szef Dutch jakoś nagle
You have quite a story, John Marston. I really am a little jealous.
Jealous?
zwariował, stracił wiarę we wszystkich ludzi i po prostu zaczął każdego zabijać, tak?
Of his poetic potential, I mean. He would make an excellent corrido.
A bullfight?
No, mi hermano. That is a corrida. No, a corrido is as Mexican as Mexico itself. Mierda, you're slowing us down, Marston. A song, a poem, a story, a ballad, a musical tribute to a heroic man and their great deeds. There are over a hundred written about me.
Remind me to stay away from men with guitars.
In a country where most people cannot read the newspaper, song is a powerful means of communication. We do what we can to battle the lies and propaganda of the government.
I know. I've seen your posters.
In the capital, they are already talking about my legendary escape from El Presidio, how I fought off a thousand Mexican soldiers with my bare hands.
Finally, the people have the truth.
Ładnie gazety go opisują, że z gołymi rękami po tego rozwalił stu żołnierzy meksykańskich.
I have to know, what did you think of Agustin Allende, John?
I saw enough to know he ain't a good man.
It is bad enough he beats the people he swore to protect, but it is worse that he enjoys it.
No, ze snajperki to kto ci pomagał albo przyprowadził twoich ludzi do tego El Presidio?
Something must have made him that way.
A o mnie to nawet nie napiszą, będę cichym bohaterem, w legendach będą mnie opisywali.
Cowardice made him that way, my friend. That and Sanchez, of course.
Who?
General Ignacio Sanchez, our country's kind and generous dictator. Everything comes from him. It is like a father who beats his son, and then the son takes his dog outside and rapes it.
That's a very specific example, Abraham.
Allende es una marioneta. How do you say, a, a puppet? Everything he does is controlled by Sanchez.
In America, they told us Sanchez was making things better here.
Pinche propaganda. He talks about economic reform, about how this is a new golden age for Mexican people. But look around you. The people are poorer than ever.
Jak tam tu patrząc, to ludzie z Meksyku nadal tego lubią się przedzierać do Stanów, więc za wiele się przez te tyle
Not far now. Chuparosa is just up ahead. We must hurry. The train will be leaving soon.
What's on that train that's so important?
te sto lat nie zmieniło.
I received information that the army is transporting a vast quantity of supplies to distribute to their forces.
Przepraszam, jeśli obraziłem Meksykanów, ale no niestety takie są żarty o nich.
Do we have a plan?
I will explain when we get there, but those supplies won't be arriving.
Gdzieś tam wyczytałem, że kierowcy ciężarówek w Meksyku
I figured as much.
Today, Allende will pay a high price for his treason.
zarabiają sześć razy mniej niż chyba kierowcy ciężarówek w, w Ameryce i dlatego właśnie duża część osób pragnie uciec z Meksyku, bo w U S A są lepsze zarobki. Chyba Cejrowski nawet to kiedyś opisywał w jakimś tam swoim tym <clears throat> programie. Czy tam gdzieś w Meksyku chyba zawitał, czy w jakimś tam innym kraju. Z Ameryki Środkowej, czy tam Południowej.
So listen, this train is filled with valuable supplies we need, but it's also filled with government troops.
Ładna pogoda jest na obrabianie i zabijanie. Lubię jak pada.
We'll set up a very loud distraction.
Lubię jak pada, ale nie lubię jak pada na mnie.
You can board the train, and then you can disconnect the army cars, huh?
Okay.
Okay, but listen, we've got to get this done before the train rolls out of the station.
You make it sound so easy.
<laughs> Well, did I not promise you fun times, amigo? Eh?
<laughs> Będziemy mieli ubaw po pełne pachy. To jest.
There are too many soldiers. We must surprise them. Here, take this knife.
Pełno zabawy, strzelania i zabijania.
You can use it to kill the guards quietly. Wait until I distract them, then get on that train as fast as you can, John.
Dostałem nową broń.
Wait until I distract them, then get on that train as fast as you can, John. ¡Basta! ¡La revolución es imparable!
Ale Skuba jest odważny, ukradł im konia.
¡A sus posiciones!
A biegnijcie, biegnijcie.
¡Bella!
Teraz moja kolej. Już nie, miałby, miał być sneak. Ale mam te noże, mam. Dostałem nową broń, noże do rzucania. Bardzo fajna broń. Trzeba sobie tylko namierzyć i później rzucić im w łepek. Dobra. Trzymaj, kolego. Up. Agent specjalny John Marston melduje się. O, dwóch panów. Trzech. Teraz trzeba się nimi zająć. Ten pan. Trzymaj. Ty, panie, dostałeś nożykiem. O, pięknie. O, już prawie myślałem, że przeżył. Dobra, wejdę na pociąg. Chyba, chyba już mogę. E, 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 e. What? Hej, facet sobie tu siusiu robi. Siema. Dobra, żegnam. Miłego szczanka. Trzeba uważać, bo tu zaraz może ktoś jeszcze będzie. Na górze jest gość. A tam się masturbujesz, ty zboczeńcu jeden. Masz nożem. Dobra, teraz ten ostatni. Chodź tu. Chodź tu do pana Johna. Ech, dobry. Co jeszcze? Aha, mam odciąć te. E, chyba ostatniej części tego, transportu.
To dla pociągu, który odszedł w siną dal, w siną dal, w siną dal. Do, do Gatlinga, już idę. Oj, tam ładny obóz widzę. Ups. Przepraszam, panie. Łup. To dobrze są świetne. Tyle zabawy. Mam Gatlinga, dobra, i co teraz robić?
This should change proceedings a little.
Siema, frajerzy. Patrzcie, co wam robię. Robię wam masakrę w obozie.
Come on now! Stop that!
Tak będzie wyglądał Wietnam. Za paręnaście lat. pięćdziesiąt lat jakieś do Wietnamu zostało. Dobra, muszę uważać, bo rozgrzeję go. Gdzie ten fagas jest? Tu się jakiś chowa. Jest ich trochę. Mam na szczęście medycynki, to tak szybko nie polegną. Mam nadzieję. Spierdzielać, głupie Meksykańce. Dobra, medycynka. Proszę bardzo. Dobra, jeszcze jeden. Ty się pani cały czas tam chowasz. O, idą nowi. Where are you, chłopacy? Czekam na was. Jestem zwarty i gotowy, tylko że was tutaj nie ma. Co się dzieje w ogóle, do jasnej, ciasnej? Nie noże. Henry. Co, oni są na pociągu? A mogę się do nich skradać? Oby ten pociąg tylko nie ruszył. Where are you, frajerzy? Ty fiutku, pewno tam siedzisz. Skakuj, John! Zanim pociąg podjedzie. O, zauważyli mnie. Ups! Le grande puto! Le puto, puto, puto. Masz główkę i ty, i ty. Dobrze.
Guess I'll make a gunman after all.
Gdzie ten ostatni jest? Nie widzę go. Panie, pan jest chyba za skrzynkami. Pan jest dalej. Zbliżam się do pana, tylko pana nie widzę. Gdzie ty jesteś? Tu siedzi? Raz go po... Nie. Raz go poczęstuję, kurde, tym. Sied, boję się rzucić trochę. <laughs> Łap! A, trafiłem. Dobry jestem.
Gin w męczarniach, frajerze. Mm. Mm. Dobra, teraz do tego, do, maszyni do maszynowni. I będę sobie maszynistą. Rybę zrobię ciu ciu. <laughs> Chyba każdy dzieciak kiedyś się y, tak pragnął, żeby pobawić się taką kolejką elektryczną. To zawsze było moje marzenie. I prosiłem Mikołaja nieraz o takie coś. Tylko pamiętam, że jedyne co dostałem to był taki... Yy, nie, ciuchci nawet chyba nie dostałem. Albo dostałem taką ciuchcię, co ona była przyczepiona do takiego pilocika zdalnie sterowanego. O, witam. I ona, ona była przyczepiona kabelkiem, albo dostałem taki tor samochodowy z nakręcanymi samochodzikami.
You move like a cat onto that train. Magnificent. Go ahead and blow the armored car and take whatever you need, my brother.